Bo ja nie wiem, czemu tak mocno ludzie z tym się kryją, bo to naprawdę społeczeństwo ma problem z tym. Dużo osób ma to, ale jakoś tego się wstydzą, boją się o tym się ujawnić, nie wiem. To jest ludzkie, to jest normalne. I, i żeby z tego wyjścia to zrozumieć. Są specjaliści od, od depresji. Trzeba do nich iść i, i dać, dać sobie pomoc. I teraz rozumieją ci, którzy mają to albo mieli to. Tylko oni mnie zrozumieją teraz. Ciężko o tym mówić. Łatwo mówić temu, który tego, te, tej osobie, które, która tego nie miała. Bo to jest naprawdę, bo ja też do momentu, jak mnie złapało, dla mnie depresja, ja byłem najweselszym człowiekiem na świecie. Ja tam byłem, ja, ja wszędzie i mówię, ja nie miałem, rozumiałem, co to jest, to jest zły humor. Nie? Wkurzyć się to ja potrafiłem, ale żeby zły humor, coś tam. Dopiero jak to złapałem, zwariowałem, mówię, po prostu jest całkiem świat się zmienia, po prostu przyłącza cię po prostu. No nie masz takiego po prostu, no to jest walka w głowie, no. Nie możesz się z tym pogodzić, no po prostu świat jest szary. Nie jest tak, to jest, wszystko jest inaczej.